Witajcie na kanale Era Wodnika. Ukazało się dość dużo filmów, mam lekkie opóźnienie, ale staram się. Zbliża się koniec wszystkiego. Witam Was, kochani. W wielu obszarach zachodzą zmiany. Dla niektórych ludzi nie są one zbyt dobre, a dla innych wspaniałe i cudowne. Wszystko zależy od linii czasu, którą wybraliście. Wielu ludzi zaczyna coraz bardziej rozumieć, że zmiany są nieuniknione i konieczne na tym etapie naszej ewolucji. Ale zmiana jest adaptacją, jest tym, co teraz czynimy. Adaptujemy się do zmian w miarę ich pojawiania się i poruszamy się wraz z nimi, zamiast z nimi walczyć. To jest obecnie ważne, nie walczcie ze zmianami, lecz idźcie wraz z nimi, ponieważ są nieuniknione. Stare programowanie coraz bardziej zanika, ale do ostatecznego rozpuszczenia się starego świata konieczne jest ujawnienie starego programu, ujawnienie cienia, gdy wychodzimy na światło. A kiedy te cienie wyjdą na światło, to one walczą, żeby się utrzymać. One czują się niekomfortowo w świetle, które je niszczy. Oni mieli plan i ten plan się w tej chwili rozsypał pod każdym względem. Chociaż wielu ludziom może się wydawać, że tak nie jest i dla wielu ludzi to naprawdę może okazać się czasem wielkiego smutku. Ale dla wielu jest to czas radości, że faktycznie nadchodzi koniec tego wszystkiego. Można powiedzieć, że zbliża się koniec filmu. Wszyscy zostali stworzeni równymi w oczach Bożej mocy. Nikt nie może być pozbawiony tej wolności. Właśnie w tym kierunku wszystko zmierza w tym procesie. Nie każdy sobie z tym poradzi. W obecnej chwili jest to niemożliwe, ale w miarę tego, jak coraz więcej ludzi zaczyna sobie uświadamiać nie starą iluzję, ale nową rzeczywistość, którą wszyscy tworzymy, to nadchodzi punkt zwrotny i teraz jest on bardzo bliski. Wielu ludzi jest już w procesie przebudzenia do tego, kim są w rzeczywistości. Oni, podobnie jak i wy, rozumieją, że ten film się kończy. Koniec się zbliża, czasu jest coraz mniej, ale zawsze pamiętajcie, że najciemniej jest tuż przed świtem, a potem nastaje świt. Błogosławieństw wam wszystkim.